Wchodzimy do opuszczonego miejsca. Co tu jest? Fuj. Obrzydliwe. Da się tu wejść?
No. Wow.
Uuu, ole chata.
Ale schody, co?
Ej no. Ja shortsa nagrywamy.
No.
Taki szybki. Ole schody, wchodzimy na górę?
No.
Ale chaciora, cześć Alfred. Co tu bitka była jakaś? Jezu, Alfred, się załamię zaraz. Co tu się stało? O kurde, piwnica tu jest. Co to było? Co to było? Alfred. Słyszałeś ten dźwięk w piwnicy? Bili czy co? A gdzie, a co na górze jest?
Wydaje mi się, że to musiała być jakaś knajpa.
Chodzę. Jezus Maria! Remek, chodź szybko, to zobacz. Patrz, co tu się mogło dziać.
Mhm.
Ktoś
Myślę, że tu bezdomni mieszkają po prostu zimą.
mógł kogoś tu zabić.
Ciekawe, co z klifem.
Idziemy do piwnicy, widzowie.
Tak jest. Jakby coś, to było miło was poznać.
Papa.
Czy możesz, Alfred, tu? Okej. Są jakieś zwłoki, ale chyba już takie w rozkładzie.
Co?
No.
Jakie zwłoki?
No trup, kościotrup tam leży.
Gdzie?
Tam w rogu.
Gdzie?
No żartuję. Alfred, chodź tutaj!
Alfred!
Alfred!
<laughs> Alfred!
Pierwszy Explorer. Chodź tu, Alfred. Chodźcie, nic tam nie ma, tam jest sklepisko samo. Alfred!
Wystraszyłem się Alfreda.